Hejka! Jak Wam mija nowy rok? <laughs> A w zasadzie pierwsze, mm, już prawie trzy tygodnie nowego roku. E, ja wiedziałam, że styczeń będzie ciężki, że będę miała dużo pracy, no i to się generalnie <laughs> sprawdza. Dlatego mm, trochę się ostatnio nie wyrabiam. Mm, mam wrażenie, że ja to mówię w każdym filmie, ale no tak w sumie jest. Chociaż przyznam, że już trochę, trochę lepiej ogarniam niż na końcówce z zeszłego roku. No ale takie życie. Natomiast dzisiaj chciałam Wam powiedzieć taką historię, która trochę pokazuje, jak to jest, jak się żyje w obcym kraju i się nie zna języka. Ja tych historii <laughs> mam generalnie dość sporo. Bo dla tych, którzy może są nowi, albo dla tych, którzy gdzieś tam tego nie załapali, bo ja tego nie mówię w każdym filmie. Mm, mieszkam i pracuję w Belgii. Belgia ma dwa języki urzędowe, czyli francuski i holenderski. No i po przeprowadzce ja się zaczęłam tego francuskiego uczyć, bo tu gdzie mieszkamy, czyli my mieszkamy nie w samej Brukseli, ale w rejonie stołecznym, czyli tak powiedzmy dość blisko centrum, no to głównie tak naprawdę wszyscy funkcjonują w języku francuskim. Chociaż teoretycznie oficjalnie są dwa, no ale ja w każdym razie uczę się tego francuskiego. Na co dzień pracuję wyłącznie z angielskim, w związku z tym też jakby ta moja nauka jest taka, taka wiecie, zmienna, bo e, no czasami, czasami idzie lepiej, czasami idzie gorzej, ale też nie mam tak dużej ekspozycji. Całkiem nieźle piszę i czytam, bo jakby no, na papierze dużo łatwiej mi to ogarnąć. Gorzej jest z moimi rozmowami. No i jak pewnie już e, się domyślacie, tak ta anegdotka, ta historia dotyczy właśnie kwestii rozmawiania. Więc jestem w trakcie załatwiania e, moich e, spraw związanych tak formalnie już bardziej z prawem jazdy. No i wybrałam się właśnie do mojej gminy w zeszły piątek <laughs> po to, żeby e, załatwić jakby kolejny etap, powiedzmy tam. O tym prawie jazdy ja Wam opowiem w ogóle osobno, bo to jest dopiero dobra historia. Ale w każdym razie próbowałam tam załatwić jedną sprawę. No i wiecie, przychodzę sobie rano, piąteczek, ciemno jeszcze, byłam pierwsza w kolejce, godzina ósma trzydzieści rano. No i otwiera się okienko cztery A. No i ja tak patrzę na tego pana w tym okienku i tak już miałam taką lampkę zapaloną. To chyba się nie skończy dobrze. <laughs> W każdym razie, um, no podeszłam do pana i właśnie zaczęłam próbować um, tym moim takim no bardzo mocno średnim francuskim załatwić sprawę. Pan mówił do mnie dość szybko i dość yy, mało wyraźnie. Jeszcze wiecie, kwestia maseczek, pleksa między nami, więc jakby czaję, to nie jest proste. No i ja tego pana poprosiłam chyba z cztery albo pięć razy o to, żeby powtórzył wolniej. Eee, I teraz to jest, to jest w ogóle pierwszy taki punkt, który jest dla mnie bardzo charakterystyczny, jeżeli chodzi o frankofonów, czyli osoby, które mówią po francusku.
Jeżeli ich poprosicie, żeby mówili wolniej, oni tego nie <laughs> zrobią. Ja nie wiem, na czym to polega, bo, ale to jest takie moje doświadczenie nie tylko z tym panem, ale dużo jest tutaj osób, które jeżeli ja poproszę, żeby powtórzyły wolniej, to one najczęściej e, albo nie powtórzą wcale, albo powiedzą to jeszcze szybciej. Nie do końca wiem, na czym to polega, ale tak jest. I to jest w ogóle ta duża różnica, którą ja czuję jako osoba, która się uczyła angielskiego, a osoba, która się uczy francuskiego. Jeżeli chodzi o angielski, to ja pamiętam to z początków mojej nauki, że jakby Brytyjczycy, czy, czy Amerykanie, czy ogólnie osoby mówiące po angielsku w taki płynny sposób, raczej są przyzwyczajone do tego, że napotykają na osoby, które nie mówią po angielsku płynnie. W związku z tym jest jakaś taka pewna językowa gotowość do tego, żeby po prostu się dogadać i jakby powtórzyć wolniej, spróbować innymi słowami, wiecie, jakoś, jakoś nawiązać ten kontakt. Natomiast z frankofonami faktycznie ja mam takie doświadczenia. Ja wiem, że to też jest różnie, że są osoby, które mają zupełnie inne doświadczenia. To jest to, co akurat dla mnie jest jakby wnioskiem po tych mm, dwóch i pół latach w Belgii, mniej więcej tak. Że jakby no, jakby są, są z tym problemy, jakby nie, nie każdy ma ochotę tego. Ja też myślę sobie, że w sumie w tej Brukseli mieszka dużo obcokrajowców i to może być po prostu po pewnym czasie męczące, jak ciągle się trzeba dogadywać z kimś, kto po tym francusku e, słabo mówi. Ale wracając do mojej historii, no więc wiecie, tak zapytałam pana trzy czy cztery razy, pan się wyraźnie jakby mm, zirytował tym, że ja w ogóle proszę, żeby on, on mi powtórzył. No i tutaj jakby dochodzi kolejna y, warstwa problemowa, ponieważ jeden z dokumentów, który miałam, był po holendersku. Ponieważ musiałam, no w, powiedzmy w centrum egzaminacyjnym załatwić sobie ten dokument y, i tamto centrum wydawało je tylko po holendersku. No to jest uroda właśnie <laughs> mieszkania w Belgii. I pan mnie zaczął o coś pytać o tym dokumencie. I wiecie, po francusku gdybym miała dokument, to ja bym ogarnęła. Natomiast ja za cholerę nie wiedziałam, o co on pyta, o co mu chodzi. Znowu poprosiłam, żeby chyba ze dwa razy, żeby powtórzył. No i pan tego nie zrobił, więc ja w akcie desperacji zrobiłam to, co zwykle robię w takich sytuacjach i zwykle to działa w miarę dobrze, mianowicie zapytałam pana, czy możemy spróbować mówić po angielsku. I to był mój błąd największy w tej rozmowie, ponieważ pan się bardzo zdenerwował i bardzo zirytował. I z tych krzyków, którymi mnie uraczył przez dłuższą chwilę, to wywnioskowałam mniej więcej tyle, bo to też, wiecie, jakby nie było proste, że tu jest Belgia i tu się mówi albo po francusku, albo po holendersku i mam sobie zapomnieć o moim angielskim. Tak jakby nie można było powiedzieć po prostu nie, <laughs> ja bym próbowała dalej, no ale okej. Jakby, wiecie, to trwało w ogóle strasznie długo, jak na to, jaki był rezultat, bo ja w końcu, najlepsze jest to, że ja w końcu załatwiłam tą sprawę z tym panem. Natomiast trwało to strasznie długo, bo on po prostu, mam wrażenie, że połowy tej rozmowy to po prostu, wiecie, jakby komentował to, że chociaż nie wiem, bo tak, wiecie, piąte przez dziesiąte jakby rozumiałam, co się dzieje. <laughs> Najśmieszniejsze jest to, że ja za tą całą imprezę musiałam jeszcze załatwić, zapłacić dwadzieścia pięć euro. Ale okej, jakby, wiecie, to, to wszystko, to wszystko miało miejsce.
No i pan generalnie był bardzo agresywny i taki był mega nieprzyjemny i jakby opowiadam wam to głównie po to, żeby pokazać, że są bardzo różne sytuacje. I ja regularnie trafiam na osoby, które są super miłe. Na przykład tydzień przed tym byłam na pobraniu krwi i zrobiłam sobie challenge. Okej, ogarnę całą tą sytuację po francusku. I tak, jasne, że popełniam błędy, jasne, że robię błędy gramatyczne przede wszystkim, staram się trzymać form grzecznościowych, ale no pewnie czasami też robię błędy. Natomiast wiem z doświadczenia, że ten mój francuski jest komunikatywny. I, i ja jestem w stanie się dogadać i ogarnąć jakby takie, wiecie, podstawowe sprawy z dnia codziennego. To, to nie jest jakieś niewykonalne. Natomiast ten pan ewidentnie jakby no miał problem z tym, że jestem osobą, która właśnie no nie wpasowuje się w ten jego e, idealny model petenta. <laughs> Także powiem, że byłam w szoku, bo zwykle w tej gminie, jak byłam załatwiać inne sprawy, nawet w okienkach, które nie były dla obcokrajowców, to faktycznie ludzie byli super mili i nawet jeżeli szło nam opornie, to, to, to jednak się dogadywaliśmy, jakoś to, jakoś to szło. No na tego pana trafiłam ewidentnie na jego bardzo zły dzień. Dziwne, bo to był piąteczek rano, <laughs> także, także no taka nieciekawa historia. I w ogóle po wszystkim ten pan był bardzo na mnie obrażony, ponieważ ja na końcu mówię do niego merci, monsieur, bonne journée, mówię, że dziękuję bardzo, że życzę miłego dnia. I czajcie, koleś w ogóle się do mnie odwrócił plecami. On udawał, że mnie tam nie ma i że w ogóle, wiecie, jakby nie, idź sobie. <laughs> Więc sobie poszłam. No, także, także taka, taka to wesoła historia. Powiem wam zupełnie szczerze, że jakby no, przeżyłam to dość mocno. Nie dlatego, że jakby mam pretensje do tego człowieka, nie dlatego, że jakaś byłam zaskoczona tym, że się nie mogłam dogadać, bo ja to wszystko doskonale wiem, tylko tak sobie myślę, że z odrobiną empatii i, i takiej cierpliwości i zrozumienia faktycznie moglibyśmy się dogadać. I to jest jakby dla mnie ten problem, że tak kurde, jakby trochę sobie nie <laughs> zasłużyłam na to, bo wiecie, gdyby było tak, że faktycznie przyszłam do okienka i od pierwszego zdania, mm, ja nie mówię po francusku, proszę ze mną mówić po angielsku. No to jasne, jasne, żebym jakby no nie mam do kogo mieć pretensji, natomiast no ja nawet temu panu chyba powiedziałam w którymś momencie, że ja próbuję mówić, ale dla mnie to nie jest łatwe, no ale jakby, wiecie, to już było pozamiatane. No, więc taka, taka to historia. I stwierdziłam, no bo okej, miałam taki słabszy moment po tym, ale stwierdziłam, że trzeba wyciągnąć z tego, ile się da. E, mianowicie wpadłam na taki pomysł, że opiszę tą sytuację po francusku i wyślę po prostu listem do pana burmistrza mojej gminy, żeby on się zapoznał z tym, <laughs> jak takie sytuacje wyglądają. Czyli po prostu złożę skargę. I napisałam tą skargę. I to jest właśnie dobry efekt tego, nie dlatego samo to, że napisałam skargę, natomiast z tego w ogóle wyszła bardzo fajna lekcja francuskiego z moją nauczycielką na temat listu formalnego. U, ktoś Ktoś dzwoni. Momencik. Jak zawsze w najodpowiedniejszych momentach dzwoni pan listonosz. W każdym razie, mm, tak jak mówiłam, wyszła z tego fajna lekcja francuskiego na temat pisania listu formalnego. I ja się bardzo dużo z tego nauczyłam <laughs> i myślę, że finalnie napisałam całkiem, całkiem niezły list. To pisanie listów po francusku to jest w ogóle taki, wiecie, bardzo, bardzo poważny biznes i, i tam dużo rzeczy trzeba ogarnąć, więc w sumie jakby no dobrym rezultatem tego wszystkiego jest to, że się czegoś faktycznie w tej sytuacji nauczyłam. Eee, I powiem Wam, że nie wiem, czy wysyłać tą skargę. Na razie, na razie to jest tak, że to był też taki moment na to, że ja sobie to po prostu przepracowałam i, i w sumie już teraz bardziej mnie to wszystko bawi i śmieszy niż, niż jakoś tam przejmuje. Natomiast yy, nie wiem, może napiszcie, czy wy byście na moim miejscu taką skargę wysłali, czy nie? Czy uważacie, że powinnam to odpuścić? Jakby bardzo chętnie tego posłucham, bo, bo sama się jeszcze waham. No i co? Aha, no i jakby też <laughs> ja sobie zdaję sprawę, że ludzie są różni. I w Polsce też trafiałam na bardzo różne osoby w urzędach i, i bardzo różnie zachowujące się, więc no pewnie po prostu miałam pecha mm, i, i pewnie nadepnęłam nie tej osobie na odcisk swoim istnieniem, co powinnam, no ale po prostu takie, takie życie. Więc w sumie to tyle. <laughs> Chciałam właśnie opowiedzieć o tym, jak czasami wygląda życie za granicą, szczególnie jak się człowiek uczy języka i bardzo się stara, ale mu czasami nie wychodzi. No, także tyle. Mam szczerą nadzieję, że, że, że ten styczeń, że trochę się z niego wygrzebię i że już luty będzie lepszy. Już mam też trochę planów, także e, myślę, że będzie po prostu łatwiej. E, też z zaskoczeniem stwierdzam, że przez to, że dni się robią trochę dłuższe, to, to jest mi trochę łatwiej funkcjonować, bo jest trochę więcej światła. Więc myślę, że po prostu e, ten styczeń jeszcze muszę tylko i wyłącznie przeczekać. No, także dajcie znać, jak Wam mija początek roku, dajcie znać, czy powinnam wysyłać skargę. Oprócz tego subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z moimi czasami bardzo <laughs> przygodowymi filmami. A póki co dzięki za uwagę i do zobaczenia.